Cześć i dzień dobry. Dzisiaj opowiem Ci, jaki obiektyw powinnaś, powinieneś wybrać do fotografii dziecięcej. Jeśli chcesz zacząć właśnie z tą fotografią dziecięcą, rodzinną, noworodkową, jaki obiektyw najbardziej się sprawdzi? Otóż ja używałem kilku obiektywów i tak z perspektywy czasu patrzę, że najbardziej takim używanym przeze mnie obiektywem i najbardziej takim dla mnie przyjemnym to jest ten, co teraz nagrywam ten film, czyli pięćdziesiąt milimetrów. To jest do pełnej klatki, pięćdziesiąt milimetrów f jeden cztery. Ja używam akurat Nikona, więc to będzie Nikon, a jeśli używasz innych systemów, no to będzie do Twojego systemu też są takie obiektywy, czy to będzie Canon, Sigma, czy różne inne obiektywy, to ten najbardziej będzie taka ogniskowa pięćdziesiąt milimetrów odpowiadała do fotografii dziecięcej. Możesz wtedy spokojnie w swoim studiu, w swoim studiu, dużo powiedziane, możesz mieć jakiś pokój, który ma, nie wiem, kilkanaście metrów kwadratowych i możesz tam wykonywać taką fotografię rodzinną, dziecięcą, noworodkową. I tym obiektywem możesz zrobić zarówno i detal, pięknie rozmyć tło, zarówno zrobić całą rodzinę, portret całej rodziny. Myślę, że najbardziej Ci się on przyda, taki obiektyw. Jeśli masz aparat z matrycą D X, czyli niepełną klatkę, no to analogicznie mm, będzie to obiektyw trzydzieści pięć milimetrów, bo trzydzieści pięć milimetrów razy jeden przecinek pięć około daje nam, bo taki jest przelicznik, jeśli masz niepełną klatkę, czyli masz matrycę D X, daje nam właśnie pięćdziesiąt milimetrów. Czyli jeśli nie masz pełnej klatki, weź obiektyw trzydzieści pięć milimetrów. Fajnie, jeśli to będzie właśnie obiektyw jasny, czyli ze światłem jeden osiem bądź jeden cztery, to jeszcze, jeszcze lepiej. Te obiektywy na pewno pozwolą Ci łatwiej i sprawniej pracować. Obiektywy to nie wszystko w tym studiu, studiu, bo możesz taką fotografię rodzinną, dziecięcą wykonywać, no i wykonywać te sesje na zewnątrz, gdy masz piękne, piękne światło. Ale co wtedy, gdy właśnie masz jakiś swój pokój, pomieszczenie, gdzie wykonujesz te zdjęcia? To warto zadbać o to, aby było duże, jasne okno od strony, no nie południowej, gdzie tam świeci mocno słońce, lepiej właśnie od strony północnej, tam gdzie jest większość cienia w ciągu dnia, ale światło dzienne wpada. To zdecydowanie możesz sobie wykorzystać to światło do tego rodzaju fotografii. Do tego będzie potrzebna firanka, zasłona taka prześ-, przebijająca światło, jasna, taka biała, która rozproszy pięknie światło i będziesz mieć taki naturalny softbox właśnie z naturalnego światła dziennego. To jest bardzo, bardzo potrzebne. Jeśli robisz sesję wieczorem bądź no nie masz takiego okna, możesz poratować się światłem. Jakim światłem? Błyskowym czy ciągłym? Też z mojego doświadczenia wynika, że lepiej sprawdza się światło ciągłe w tego typu, w tego typu sesjach, ponieważ gdy błyskasz, to dzieci się rozpraszają, jest, masz fajne zdjęcie, ale gdy błyśniesz, no to dziecko już od razu patrzy gdzieś na lampę, która błyska, rodzice też gdzieś się tam rozpraszają, mrugają co chwilę, a przy świetle ciągłym jest to takie zbliżone do światła dziennego. Jak sobie z tym poradzić? Otóż bardzo prosto, pokażę Ci, jakie światło polecam Ci zastosować. Będzie to światło ciągłe, o coś takiego, czyli jest parasol, jest parasol, który rozprasza światło z takiej żarówki na takim statywie. Dzięki temu włączasz sobie, wyłączasz, możesz sobie takich użyć dwa, trzy takie parasole, żeby troszeczkę może od kontrę jakąś dodać z przodu, ale niech to będzie światło dzienne, czyli tam temperatura pięć tysięcy kelwinów. Proste narzędzie bardzo, a zdecydowanie pomoże Ci stworzyć dobrą, dobre oświetlenie na zdjęciach. Ok. Czyli dzięki takiemu światłu możesz działać niezależnie od pogody, czy jest brzydko, pada deszcz, nie pada, czy jest zima, lato. Możesz działać wewnątrz pomieszczenia i jeśli nie masz dostępu do światła dziennego, możesz go zastąpić śmiało takim właśnie światłem i uzyskać dobre, dobre zdjęcia. Do fotografii noworodkowej zdecydowanie przyda Ci się farelka, jakieś, jakaś farelka, która ogrzeje Ci pomieszczenie, w którym będziesz fotografować właśnie takie <laughs> dzieciaki, niemowlaki, ponieważ noworodki, ponieważ no, trzeba tam użyć dużej temperatury, żeby było przyjemnie, żeby dziecko mogło spokojnie spać i Ty wykonujesz swoją sesję. Co będzie Ci jeszcze potrzebne? Na pewno taka pufa, bimbak to się bodajże nazywa, ale to jest taka pufa, którą możesz tam regulować, jest tam kulki takie styropianowe, dzięki której układasz dziecko, e, oczywiście wszelkiego rodzaju kocyki, które przykryjesz tą pufę e, różnych, różnych kolorów. I wtedy kładziesz so-, układasz sobie tutaj dziecko, mama, matka może być obok, e, jakoś uspokajamy razem to dziecko, więc e, to jest bardzo przydatne do fotografii, e, do fotografii takiej noworodkowej. Może Ci się przydać na pewno jakieś gadżety, te, jakieś ławeczki, jakieś łóżeczka, które posłużą Ci jako rekwizyty do tejże sesji. To się też przyda. Na początku weź sobie jakieś dwa zestawy, trzy, nie przesadzaj, nie, nie ma co się skupiać na początku, żeby mieć tego dużo.
Na początku wystarczy troszeczkę, żeby już popróbować i sobie to złączyć, kombinować, żeby to dobrze wyglądało. Przy sesjach noworodkowych ważną, ważnym rzeczą są ciuszki, które są ubierane te noworodki. Jest teraz już dużo firm, które, dziewczyn, które szyją takie ubranka, mnóstwo ciekawych ubranek i to też pomaga w odbiorze takiego zdjęcia w taki pozytywny, pozytywny nastrój, bo jakby było ubrane w zwykłe śpiochy, to inaczej by to zdjęcie znacznie wyglądało, więc to też jest ważna kwestia przy fotografii noworodkowej. Oczywiście, gdy jest, są już dzieciaki starsze, no to już w zależności tam jak z rodziną, która będzie fotografowana, się umówisz. Ja preferuję takie ubiory niesportowe, tylko raczej takie naturalne, gdzie jest jakaś koszula w kratę, dżinsy, trochę na luzie, ale trochę tak w eleganckim stylu. I tam dominują kolory takie ziemi, czyli biały, szary, e, jakiś brązowawy, czyli takie tego typu rzeczy. Zero jakichś tam seledynów e, czy pomarańczy, nie jest to wskazane. E, chyba że robisz coś w takim stylu. Przy większych dzieciakach zdecydowanie przyda Ci się duża dawka zabawy dla tych dzieciaków, żeby one czuły się, że to jest zabawa. Sesja to jest zabawa, złap z nimi kontakt, powygłupiaj się, żeby, żeby na zdjęciach zatrzymać właśnie tą radość i naturalność dziecka. Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że pomogłem w tym filmie wybrać Ci obiektyw, który będzie najbardziej odpowiedni dla Ciebie przy właśnie fotografowaniu dzieciaków. Jeśli chcesz więcej wskazówek ode mnie na temat fotografii, yy, obróbki zdjęć, zarabiania na fotografii, przekucia w to właśnie w swoją pracę, to pod spodem jest link do darmowych e-booków, które możesz sobie pobrać, a ja później będę wysyłał jakieś przydatne informacje dla Ciebie. Dzięki serdeczne i powodzenia. Hej, pa!